Będziemy siać. Już jadę sprzedać tylko chyba kukurydzę, nie wiem. I będziemy działać. Dzisiaj będziemy, nasza główna akcja to dzisiaj sianie. I jedziemy na skup. Bo musimy sprzedać wszystko. Bo ja teraz jęczmień będę siał. Więc trzeba wszystko to opróżnić. I w następnym filmiku zrobi, też to nagram. Trzeba zrobić porządny odcinek. Trzeba wszystko to wysprzątać, bo ja mam tyle gratów, widzowie. Ja mnóstwo mam gratów. Więc już wsiadam i będę jechał sprzedać to. To nie za dużo, ale zarobek będzie. Już trochę sprzedam tego, to zawiozę i będziemy działać, jak gadałem. Żeby silos się też cały nie zapełnił na tych żniwach, bo ja już planuję tylko to wywieźć, już nic nie będę wywozić, bo po co się to kręcić, jeździć 300 razy, jak można jeden raz wywieźć, ale to porządnie. Wszystko, jak jeszcze nie nagrywałem, to wszystko się opróżniłem, za to pieniążki dostałem. I z głowy już to mam. Tylko teraz się jeszcze chcę się jakoś wsiąść do środka. O, teraz. Jedziemy. I żeby nie zahaczyć, bo to w środku zawsze, widzowie, przecież ciężko jest jechać, więc sobie będziemy jechać tą stroną. Samochód będzie jechać, to my szybko. Widzicie, nawet, widzowie, po wsiach mam samochody różne. Tu w krzakach schowane. Samochód jedzie, trzeba na bok. Hamuję, bo się rozpędzi, jak nie wiem co. Trzeba przecież hamować, bo to tu skup.
Dobra, jedziemy. Albo może to tu zostawię? O, tak. Wieczorem to się sprzątnie wszystko. Na tym odcinku już na wszystko te graty przecież na gospodarstwie się sprzątnie. Patrzcie. Pierniczyć się. I tu jak dzisiaj. Już zaczynamy akcję siania. Więc jedziemy. Z samego rana trzeba jeszcze już kiedyś zacząć. Nagrywałem kiedyś odcinek, jak koszę tamte chwasty. Bo tu jest trawa też już jest, będę musiał kolejny raz wykosić, ale te chwasty przecież w farmingu to nie wykoszę, ale trochę wykosiłem i jest lepiej, prawda? Tam trawa jest, bo jak nie, to koń mi zjadł już. Bo on tam wykosiłem trawę i on tam, ja konia tam wpuściłem, więc jak nie ma, no to przykro, bo koń zjadł. Tu posiejemy, dzisiaj mamy ten trzy pola do posiania. Trzeba też się przyjechać dzisiaj konikiem, ale to może w następnym filmie. Ten film może zamierzać jak ten film gdzieś dzisiaj będzie koło 40 minut. Żebym ja też się na spokojnie robił, bo ja nie lubię, jak ktoś pisze w komentarzach w czasie nagrywania, że możesz szybciej, bo ja się gdzieś śpieszę, czy gdzieś. Więc jakby co, to będzie gdzieś koło 40 minut. I będzie... I do tego piszcie mi w komentarzach, czy ładne mam traktory. Ja wam później pokażę na drugim filmie w komentarzu, ale tym, co jeżdżę na przykład, to piszcie komentarze, czy ładny traktor, bo dla mnie wszystkie mam wypasione. Zaraz sobie jeszcze wsiądziemy dokładnie. O, wszystkie, widzowie, mam prawie wypasione.
Tylko złomu mam multum, a teraz chcę sobie posprzątać wszystko na drugim kanale, żeby to też trochę wyglądało, miało ręce i nogi. Mój kombajn już tyle lat, mam go na gospodarstwie i wszystko sprawne. A tylko bizonem wjechałem na łąkę i już się rozpierniczył przecież. Że kupiłem porządną maszynę New Hollanda i się jeżdżę. Jak król, a nie jak jakiś bizonek. Ja powiem wam, że fajnie jest grać w tego farminga. Koniem się przyjechać też jest fajnie, bo to przecież szybko jak się włączy, to jest, ale leci. Nie chciałem na ten traktor, ale tak wyszło przecież, bo kliknąłem nie przez przypadek, bo przy sianiu to mi się prawie wszystko włącza. Więc tak kliknąłem, żeby było lepiej. I zaraz będzie fajrant na te pole. Muszę jeszcze te obok. Pokazuję wam te pole, to jeszcze też muszę całe. I dzisiaj chyba fajrant już. To i tyle, i fajrant. Jeszcze będę musiał zrobić przecież gdzieś oszczędzać trochę, bo pola są takie drogie. Chcę sobie kupić ją normalne takie pole i się posiać trawę, wyganiać konia na pastwisko. Chociaż będę siano też to siano właśnie robiłem. I na tym to już była trawa. Ale już. A gadam, zaoszczędzi się, się kupi pole. A nie będę tylko ten. I tak mi siano do końca nie wysiekło, ale niech sechnie. Związałem i niech sechnie, jest pod dachem, widzicie tam kubka.
Słomy już mi. No teraz też słomy będę brał, bo na zimę jest potrzebna słoma. Ale na razie jakoś tam konie jakoś nie, konie za bardzo u mnie. Oni się kładą. Jak trzeba, to im dam wiązkę. Roztnę nożem. I będzie. Roztnę nożem wiązkę siana. Albo przerwie. I będzie spoko. A i powiem wam, widzowie, że praktycznie nie wiem, czy się, no tak do końca to nie wiem, 20 minut. Ja gadałem, że 40, ale nie widziałem, jak mi ta praca wyjdzie, ale szybciutko. Też mi nowy nabytek kolejny, więc nie wiedziałem, jak to mi pójdzie, bo to nowe. Nie wiedziałem, jak to mi pójdzie i gadałem, że gdzieś koło 40 minut, a tu chodziło, nie wiem, gdzieś 28, coś takiego. Czy 30. Ten włącza mi się cały czas do środka, żebym był. Jezu no. Czekajcie, o, jest. Żeby już to wyłączyłem, bo strasznie mi to wykłóca. Czemu to musi być teraz? Ej, widzowie, myślicie, że sieje? Bo ja nie wiem. Tak nie słychać, żeby siało coś. Za bardzo nie słychać, żeby siało. O, sieje!
O, co to się stało? Że traktor nie siłę dojechał. Widzowie! Napęd mi się zepsuł. Niestety dzisiaj już nie ma, bo napęd mi się zepsuł. No Jezu, no. Napęd mi się zepsuł, więc nara, widzowie, napęd mi się zepsuł, dupa z tego, muszę wymienić. Więc nara, widzowie. W następnym filmie jeszcze to będę dokańczał i robił jeszcze trzecie pole. Dobra, nara. A ja wymienię w tym czasie łożysko. Nara.